Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni i zapraszam Was dzisiaj do przygotowania bardzo smacznego dania jesiennego. W dodatku będzie to potrawa wegetariańska, a nawet wegańska, bo też bez jajek. Zobaczcie, jak zrobić bardzo pyszne kotlety z dyni.
Zaczynam od starcia na tarce o grubych oczkach dyni, papryki i cebuli. U mnie to jest w robocie planetarnym, oczywiście możecie też to zrobić ręcznie. Ugotowaną i odcedzoną ciecierzycę, taką już wystudzoną, miksuję w blenderze. Może to być też ciecierzyca z puszki i nie musi być zmiksowana na bardzo gładką masę, mogą pozostać nieduże grudki. Tak przygotowane składniki mieszam w dużej misie razem z pozostałymi innymi składnikami, które wymieniłam na liście i mieszam wszystko razem na taką masę, z której da się formować kotlety. Masa na te kotlety nie wyjdzie jakoś bardzo mocno klejąca. Gdyby zależało Wam na takim efekcie, to proponuję zamiast surowej, tartej dyni wykorzystać puree z dyni już wcześniej upieczonej albo ugotowanej i to musi być taka dynia piżmowa albo Hokkaido, która ma dużo skrobi. A tutaj za lepkość jest odpowiedzialna lekko rozgotowana kasza oraz ziemniaki albo mąka ziemniaczana, także postawcie również na sypkie ziemniaki. Formuję dłońmi kotlety o średnicy około pięć do ośmiu centymetrów i takie kotlety można przygotować teraz na dwa sposoby. Metoda pierwsza to jest smażenie ich na patelni, takiej najlepiej o nieprzywierającej powłoce, na odrobinie oleju, a można też włożyć je do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza góra plus dół na dwadzieścia pięć minut, potem obrócić i dopiec jeszcze przez pięć do dziesięć minut z wierzchu. Te pyszne kotlety nadają się do jedzenia zarówno na ciepło, jak i zimno i można je w lodówce przechowywać do pięciu dni i potem sobie na przykład odgrzać. Nadają się też oczywiście do zamrożenia. Zobaczcie, ile możliwości.
Moi drodzy, pytanie do Was, czy takie kotlety z dyni Wam smakowały? Jeśli skorzystaliście z przepisu i Wam się podobał, to będę wdzięczna za kciuki w górę. Dajcie znać w komentarzach, jakie były Wasze wrażenia po wypróbowaniu tej receptury. Może coś zmieniliście, jestem bardzo ciekawa. Przypominam, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie to teraz zrobić. Naciśnijcie też ikonkę dzwoneczka, wtedy na bieżąco będziecie z nowymi filmami. A ja się żegnam, dziękuję pięknie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!